Mulerek 20 lat. Popołudniowe słońce opadało nad miastem, malując budynki w spalone odcienie pomarańczy, podczas gdy prowadziłam mój nowo kupiony samochód. Luksusowy model, który zawsze był moim marzeniem. Moje palce sunęły gładko po kierownicy, czując fakturę skóry, a serce przyspieszało przy każdym mijanym świetle. Ulice, które kiedyś wydawały się małe i ciche, teraz przypominały mi o każdej bolesnej wspomnieniu, które zostawiłam za sobą. On tam był, nie wiedząc, że przejadę przez to skrzyżowanie. Mój były, ten, który zostawił mnie dla kogoś bogatszego, dla kogoś, kogo uważał za lepszego ode mnie. Wzięłam głęboki oddech, mocno ściskając kierownicę, czując mieszankę gniewu, triumfu i smutku w środku mnie. To nie był tylko samochód. To był dowód na to, że odbudowałam swoje życie, że dorosłam i teraz kontrolowałam wszystko. Gdy światło zmieniło się na zielone, przejechałam obok niego. Jego oczy rozszerzyły się, usta otworzyły w zdumionym westchnieniu. Nie spodziewał się mnie tam zobaczyć, prowadzącej własny luksusowy samochód z blaskiem słońca odbijającym się na polerowanym szkle i z pewnością siebie, której już nie rozpoznawał. Przez chwilę prawie się uśmiechnęłam, ale jedynie mocno trzymałam kierownicę, świadoma, że życie daje mi teraz rewanż, którego nie mogłam zignorować. Przejechałam obok niego jak cień przeszłości, ale wewnątrz mnie emocje były intensywne. Każdy kilometr przypominał mi wszystkie chwile, gdy mnie lekceważył. Wszystkie łzy, które wylaliśmy i wszystkie noce, w których czułam się niewidzialna. Teraz czułam się niepokonana, niosąc nie tylko samochód, ale swoją własną historię przetrwania. I w tym momencie wiedziałam, że nic nie będzie już takie samo. On zobaczył to, co stracił, a ja w końcu zobaczyłam, co zyskałam. Wieczorem, gdy miasto zaczęło tonąć w światłach neonów i cichym szumie ulic, zatrzymałam samochód przed moim apartamentem. Silnik ucichł i ja przez chwilę siedziałam w środku, wsłuchując się w bicie własnego serca. Spotkanie z nim na skrzyżowaniu nie było przypadkiem. Czułam to. Los lubił igrać ze mną, przypominając o przeszłości w najniespodziewaniejszych momentach. Wysiadłam i chłodny powiew wrześniowej wieczoru otulił moje ramiona. Spojrzałam w niebo, gdzie między światłami miasta przebijały się pojedyncze gwiazdy. To dziwne, jak świat potrafi się zmieniać. Kiedyś on był moim całym kosmosem, a teraz był jedynie bladym punktem w tle, niczym zgasła gwiazda. W apartamencie zdjęłam płaszcz i usiadłam na sofie, wpatrując się w szkło czerwonego wina, które trzymałam w dłoni. Obrazy z przeszłości wracały jak echo. Jego śmiech, obietnice, spojrzenia pełne ciepła, a potem ten dzień, gdy oznajmił mi, że odchodzi.
Nie odchodził dlatego, że mnie nie kochał. Odchodził, bo znalazł kogoś bogatszego, kogoś, kogo uważał za lepszego ode mnie. Poczułam ból, ale tym razem był inny. To nie było cierpienie dziewczyny, której serce zostało złamane. To była gorzka świadomość, że człowiek, którego kochałam, sprzedał naszą miłość za pieniądze. I choć minęły lata, echo tamtej chwili wciąż drżało w mojej pamięci. Ale teraz to echo brzmiało inaczej. Nie jak krzyk bólu, lecz jak melodia zwycięstwa. Bo dziś to ja siedziałam w swoim własnym apartamencie, popijając wino, a on pewnie walczył z myślą, że stracił kogoś, kogo już nigdy nie odzyska. Następnego dnia obudziłam się wcześniej niż zwykle. Słońce jeszcze nie zdążyło wznieść się wysoko, a miasto tonęło w delikatnej mgule, która otulała ulice i parki. Wstałam z łóżka, przeciągnęłam się i poczułam dziwną energię, jakby coś miało się wydarzyć. Może to było przeczucie albo zwykła intuicja, w końcu znałam go na wylot. Wiedziałam, że nie zdoła tak prosto przejść obojętnie obok tego, co zobaczył poprzedniego dnia. Zeszłam do garażu i wsunęłam się do mojego samochodu. Silnik mruczał miękko, a ja ruszyłam w stronę kawiarni, do której kiedyś często chodziliśmy razem. To było jak powrót na dawne pole bitwy. Miejsce pełne wspomnień, ale też przestrzeń, w której mogłam dziś pokazać mu, kim się stałam. I rzeczywiście, tam był. Siedział przy stoliku na zewnątrz, ubrany skromniej niż pamiętałam, z cieniem zmęczenia na twarzy, na jego dłoni nie błyszczał już ten nowy zegarek, którym się tak chwalił. Wyglądał mniejszy, jakby świat, który sobie wymarzył, nagle zaczął się rozpadać. Podeszłam spokojnym krokiem, a jego oczy natychmiast odnalazły moje. Widziałam w nich zdumienie, może nawet niepokój. Nie spodziewał się, że będę miała odwagę spojrzeć mu w twarz, że usiądę przy tym samym stoliku bez śladu lęku. Mogę się dosiąść? Zapytałam, a mój głos był spokojny, wręcz chłodny. Skiwnął głową, ale nie potrafił ukryć drżenia dłoni, gdy odstawiał filiżankę kawy. Nie spodziewałem się tutaj ciebie, zaczął, próbując uśmiechnąć się niepewnie. A ja nie spodziewałam się, że życie tak szybko wystawi ci rachunek, odpowiedziałam bez cienia ironii, tylko z prawdą, której nie mógł zignorować. Rozmowa trwała długo. On próbował tłumaczyć swoje decyzje, opowiadał o presji, o marzeniach, które go zwiodły, ale ja słuchałam z dystansem. Każde jego słowo było cieniem dawnej iluzji, a ja siedziałam naprzeciwko niego, już wolna od tego wszystkiego. Gdy wstałam, by odejść, widziałam w jego spojrzeniu czegoś, co nigdy wcześniej tam nie było.
Żal. I wiedziałam, że to dopiero początek jego upadku. Po spotkaniu w kawiarni wróciłam do domu, ale jego obraz nie opuszczał moich myśli. Jego twarz, pełna napięcia i żalu, była jak lustro, w którym odbijała się cała moja przeszłość. To, co kiedyś wydawało się niezniszczalne, nasza miłość, nasze plany, nasze marzenia, roztadło się jak kruche szkło. Teraz to ja byłam odbiciem w lustrze, którego on już nigdy nie będzie mógł posiągnąć. Stanęłam przed dużym lustrem w mojej sypialni. Patrzyłam na swoje odbicie i przez chwilę prawie nie rozpoznałam kobiety, która się we mnie wpatrywała. Nie była to już ta sama dziewczyna, która kiedyś drżała na myśl o jego dotyku, która wierzyła w każde słowo pełne obietnic. Teraz widziałam kobietę silną, niezależną, z oczami pełnymi determinacji i twarzy, która nauczyła się, że ból może być siłą napędową. Przypomniałam sobie ten dzień sprzed lat, dzień, gdy odszedł. Był wieczór, deszcz bębniło o szyby, a on spakował swoje rzeczy z zimną precyzją, jakby całe nasze życie razem mieściło się w kilku torbach podróżnych. Powiedział, że to dla niego szansa, że musi iść naprzód, że zasługuje na więcej, niż on by mógł mi dać. Ale wiedziałam, że to nie była prawda. Chodziło o pieniądze, chodziło o łatwiejszą drogę. Łzy napłynęły mi do oczu, gdy wspomnienia wróciły z całą siłą, ale tym razem nie pozwoliłam im mnie złamać. Otarłam je dłonią, uniosłam głowę i wzięłam głęboki oddech. Teraz to ja byłam odbiciem w lustrze, które on już nigdy nie będzie mógł posiągnąć. Usiadłam przy biurku i zaczęłam przeglądać dokumenty, inwestycje, które prowadziłam, kontrakty, które podpisywałam, plany, które realizowałam krok po kroku. Wszystko, co osiągnęłam, było owocem mojej pracy, mojej wytrwałości. On nie miał w tym żadnego udziału. I to właśnie bolało go najbardziej, bo wiedział, że bez niego odniosłam sukces większy, niż on kiedykolwiek mógł sobie wyobrazić. Lustro w moim pokoju nie pokazywało już przeszłości, pokazywało przyszłość, moją przyszłość. Kilka dni później przekonałam się, że nasze przypadkowe spotkanie na parkingu nie było ostatnim. Wieści w tym mieście rozchodzą się szybciej niż wiatr, a moje nazwisko znowu zaczęło krążyć na ustach ludzi, którzy jeszcze niedawno nie zwracali na mnie uwagi. To było dziwne uczucie, być tematem rozmów, choć nie prosiłam o to. Wyszłam do jednej z restauracji w centrum, eleganckiej, ale przytulnej, z której często korzystałam, by spotykać się z kontrahentami. Gdy weszłam, kilka spojrzeń natychmiast zwróciło się w moją stronę. Nie były to spojrzenia przypadkowe. Rozpoznałam w nich ciekawość podszytą nutą zazdrości. Wiedziałam, że część z tych ludzi dobrze pamięta moje łzy, moje upadki i cichy skandal, gdy on odszedł, a teraz widzieli mnie silniejszą niż nigdy wcześniej.
Kelner prowadził mnie do stoliku przy oknie, a ja kątem oka dostrzegłam dwie kobiety przy sąsiednim stoliku. Szeptały coś między sobą, a potem spojrzały w moją stronę. Nie musiałam się zastanawiać, o czym mówiły. Ton ich głosu i wymowne spojrzenia zdradzały wszystko. Plotki o moim samochodzie, o moim apartamencie, o moim nagłym sukcesie już krążyły po mieście. To było niemal ironiczne. On odszedł, by być częścią świata bogactwa i prestiżu, a tymczasem to ja stałam się jego symbolem. Wszystko, co osiągnęłam, było tylko moje. I to właśnie bolało go najbardziej, bo wiedział, że bez mnie odniosłam sukces większy, niż on kiedykolwiek mógł sobie wyobrazić. Następnego dnia telefon zaczął dzwonić częściej niż zwykle. Stare znajome, które zniknęły z mojego życia w najtrudniejszych chwilach, nagle przypadkiem chciały się spotkać. Zapraszały mnie na kawę, proponowały wspólne wyjścia. Ich głosy brzmiały sztucznie, przepełnione fałszywą uprzejmością. Ale wiedziałam, że nie chodzi im o mnie. Chodziło o historię, o dostęp do tej opowieści, która nagle stała się dla nich ciekawa. A w tle on. On słyszał te same plotki, wiedział, że każde kolejne słowo, które o mnie krążyło, wbijało się mu głębiej w serce, bo ludzie szeptali już nie o tym, jak mnie zostawił, lecz o tym, jak wielki błąd popełnił. Kilka tygodni później zostałam zaproszona na galę charytatywną, jedno z tych wydarzeń, które przyciągały najbogatszych i najbardziej wpływowych ludzi w mieście. Początkowo wahałam się iść.